Tutaj tłumaczyć nie muszę, co nie? Bo już wielokrotnie to powtarzałem. Przed przykręceniem głowic najpierw łapiemy kolektory. Pierwszy dokręcamy wydechowy. Później dokręcamy te stalowe kolektory ssący i wodny. Dociągamy. Także pamiętać o tym, żeby nie było czegoś takiego, że przykręcicie sobie głowicę, a później będziecie mieć problem z przykręceniem kolektorów, bo otwory wam nie będą zgrywać, dlatego że głowice w szpilkach mają tutaj tendencję do 2-3 mm wpływania, więc może wam tu nie zgrać otwór, tak samo tam. Dwa, głowice czasami mogą się jedna schować, druga odchylić i potem jest problem, tak jak w tym przypadku tutaj spawałem kolektor, bo był pęknięty, bo może i to było też przyczyną, że głowice były nierówno, kolektor był kupiony nowy i założony, a niestety jak go przyłożysz tak, to on po prostu pływa. Na jednej jedna jest wysunięta głowica, druga jest schowana i potem wychodzą takie coś, ale myśmy tego ładnie obspawaliśmy, żeliwo pięknie. Tutaj liznąłem trochę, żeby to ta spójnika odprężone ładnie jest termicznie i teraz myślę, że już będzie ok. U siebie w Majorku też mam tak pospawane trzycylindrowe i zresztą kilka razy już spawałem tak kolektory wydechowe i śmigają do dzisiaj. Nic się z tym nie dzieje. Zaoszczędzone kilkadziesiąt złotych. Dobra, skręcamy. Teraz przełapuję, to już mam przełapany. Kolektor wydechowy już mam przykręcony. Teraz będę dociągał kolektory wodny i ssący. Głowicę dokręcamy momentami 14-15 kg, czyli do 150 Nm, około 150, 140. Ja ciągnę na 140 głowicę. Dociągam trzema etapami 70, 110, 140 Nm, nie? I teraz tak, kolejność dokręcania głowic. Więc zaczynamy pierwsza, druga, trzecia, czwarta, tutaj, nie? Piąta, szósta, I teraz tak, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Czyli tak naprawdę zaczynamy tutaj 1, 2 i nie ciągniemy później 3, czy tam 3, 4, tylko dajemy 1, 2 i ciągniemy później tą 3, 4. I później wracamy tu 5, 6 i dopiero tu zakończamy 7, 8. I lecimy później następną 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tak ciągniemy. I teraz będę dociągał momentem 110 Nm. Po kolei. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A tu muszę wysunąć sobie tak śrubę. Ma wysoko. 12, 13, 14, 15 i 16. I tak to wygląda. Ja dociągam na 140 Nm. 14-15 kg, nie? Można na 15. Mnie się wydaje, że w zupełności wystarczy, nie ma co przesadzać, przeciągać tych śrub, tych nakrętek. Uważam, że to w zupełności wystarczy. No, idzie ładnie. Niektórzy ładują, nawet słyszałem, na 20 kg. To jest lekka przesada, bo to nie o to w tym wszystkim chodzi. 5, 6, 7. One ładnie idą.
Także mówię, klucz mi strzela i tak ciut, nie? No i dobra, no i mamy, szczerze mówiąc, to mamy głowice dociągnięte. Siedzą ładnie. Gdzieś tam w instrukcjach pisali, że na gorąco dociągać później trzeba i tak dalej. W dzisiejszej dobie i produkcji uszczelek to się nie dociąga już. Dociąga się na gotowo. Uważam, że nie ma potrzeby później tego dociągać. Dzisiejsze uszczelki różnią się od tych, co były dawniej. Są wykonywane z twardszego materiału. Dokładniejsze są też te uszczelki. Kiedyś te uszczelki były dość tak miękkie, one się odciskały, więc wtedy może i trzeba było dokręcać na ciepło jeszcze, jak ona się ułożyła tam podczas tej cieplnej tam obróbki. Więc jak ona się ułożyła, ta uszczelka, no to wtedy można było dociągać jeszcze. Natomiast w dzisiejszych uszczelkach to są tak jak samochodowe uszczelki. Dociąga się na gotowo głowicę i do widzenia, nie? I tak się zostawia. I powiem tak, że ile bym nie przerobił różnych silników czy tych, to zawsze jest dociągnięte tak i nie ma tam, że wiadomo, że gdzieś tam po 2-3 tysiącach, czy nawet zdarzają się i po 500 motogodzinach, że gdzieś dmuchło uszczelkę, nie? No to wiecie, no to nie ma wpływu na to, to akurat siła do tego nie ma wpływu. No to jest złośliwość rzeczy martwych, czasami gdzieś uszczelka jest felerna, czasami gdzieś, wiecie, no poszło ciśnienie, gdzieś przegrzany został, czy coś, któryś cylinder walnął ciśnieniem i sprężanie gdzieś przedmuchało. No różne są sprawy, nie? Także tak to wygląda. No, teraz będziemy wkładać laski po PH tutaj i klawiaturę. Musimy szpilki przezbroić z tamtej głowicy chyba przykręcimy. No, te kołeczki ustalające muszę tutaj poprzebijać. One są bardzo ważne w klawiaturach, żeby ona się nie obracała. Ja tutaj stabilizuję, trzyma w ryzach. No, i będziemy zaworki ustawiać, wtryski poobsadzamy.
Dojedziemy z przodem i będziemy go odpalać. Klawiatury mamy założone. Bardzo fajnie te klawiatury nawet leżą. Szczerze powiem, że jestem zaskoczony, bo tak wszyscy mówili, że jak gdzieś tam inne niż polskie, to lipa. To naprawdę, jak to mówią, koniki równo siedzą, ładnie. Nie ma, żeby gdzieś, no tutaj delikatnie, no ale to tam standardowo, nie? To jest sące gdzieś tam. Ale to nie jest też jakaś masakra, że gdzieś tam mówią niektórzy, że tutaj na połowie, albo że tutaj gdzieś cofają do tyłu, nie łapią. A tu pięknie, ładnie trzonki siedzą. Szczerze mówiąc, to jest chyba trzeci traktor, w którym są zamontowane tej właśnie firmy i szczerze powiem, że są ok. Jestem zadowolony. W Majorku też mam je założone. Zmieniam zębatkę sprzęgiełka w pompie wtryskowej, bo zapomniałem dać panu Irkowi, żeby mi zmienił. I teraz tak, pamiętać o tym trzeba, że przed ściągnięciem tu normalnie tutaj było coś takiego, nie? I tu normalnie odkręcamy, tu blokujemy sobie, a tutaj wkładamy taki śrubokręt. Ja mam akurat taki bardzo długi, cienki. Ja sobie wkładam taki śrubokręt tutaj. O, on mi tam wchodzi i ciągnę. I ona się odkręca. Normalny jest prawy gwint. Ściągamy podkładkę, ściągamy nakrętkę. I druga rzecz. Tutaj jest taka śrubka na płaski śrubokręt najczęściej. Z takim łbem cylindrycznym. I ją wykręcamy. Przed wybiciem tego to trzeba ją wykręcić. I tu jest bardzo prosty sposób. Tutaj, żeby ta śrubka, widzicie? Dlatego ta śrubka jest wykręcona, bo tak to ona by tu odchylała. I wtedy nie wolno. Najlepiej jest wyjąć tą śrubkę, wykręcić i tu wkładamy śrubokręt o bardzo małym kącie. Taki do szpica zaostrzony, żeby duże przełożenie było przy uderzeniu. I tu wkładamy i uderzamy młotkiem. I ona nam schodzi. I ona nam schodzi, to sprzęgiełko. Ta zębatka to sprzęgiełka. Bo będziemy ją wymieniać, bo ma luz przeokrutny. Wychlastana jest jak... Tu coś... No. Dobra. Tak to wygląda. No i później na to miejsce montujemy drugą. Ja sobie jeszcze tu sprawdzę, czy to jest wszystko tak jak ma być. Czy ona tutaj aby tak ładnie nam się zgrywa.
Wycięcie klina. 90 stopni ma być pod ten klin na wałku pompy, a wycięcie tutaj na sprzęgiełko ma być tutaj 90 stopni. No i sprawdzamy z oryginałem, czy tak się ma, jak to mówią, więc widzę, że jest wszystko ok. Dobra. I montujemy na klin z powrotem to sprzęgiełko nowe, które tu mamy. O, wlazło nam ładnie na klin. No, super, będzie nówka. Zero luzu będzie. Nowe sprzęgło też jest tuleja. No i teraz podkładka. No i skręcamy. I mamy gotowe. Ustawienie początku wtrysku w silniku S4003 wygląda tak, że ustawia się koło zamachowe, tutaj się na znaki ustawia pompę wtryskową. Przykręcona musi być, trzeba założyć kapilarkę. Ewentualnie jak ktoś nie ma, to tutaj trzeba patrzeć w króćcu się pojawia po prostu dawka, czy nie, żeby wyłapać na razie ten. No i tutaj w tym silniku początek wtrysku jest na 24 stopnie przed GMP, przed górnym martwym punktem. Więc trzeba kręcić kołem zamachowym, żeby na pierwszym podała dawka. I wtedy tutaj patrzymy. Ja sobie zaraz tutaj lampką przyświecę i Wam pokażę. O, tutaj patrzymy na punkty. O. Widzicie? Ja to takie dobiłem, bo to są takie dwie kreski, ale ja jeszcze dobiłem takie punkty, nie? I jest dokładnie początek wtrysku między tymi punktami. Znajduje się linia, ta kreska na obudowie sprzęgła. W tym momencie jest podawana dawka, jest początek. Tutaj dopiero było drgnięcie paliwa. I właśnie ja tutaj patrzę, jest w tym punkcie już ustawione. Oczywiście na początku nie było, ja musiałem ustawić sobie tą pompę, więc mniej więcej tak to wygląda, nie? Że tutaj między tymi dwoma kreskami ma nastąpić początek wtrysku. W silnikach S4002 to są silniki C355, to oryginalne, oraz S4001, silniki od 40, czy Z4001, ZO4011, czy Z3001, ZO3011 i tak dalej, 2011.
Pochodne z tych zetorów. Te trzy znaki oznaczają na przykład w przypadku 40 to jest 18, 20, 22 stopnie, nie? W przypadku Zetora 4011 to jest 16, 18, 20 stopni. Tak samo Zetor 3011 to jest 16, 18 i 20 stopni. Czyli na środkową kreskę ustawiamy, nie? Co 2 stopnie w przypadku silników tamtych. I należy pamiętać, że między tymi tutaj punktami dwoma mają się zgrać ten znak z pokrywy rozrządu, z obudowy rozrządu. W tym momencie ma być drgnięcie, czyli ma się drgnąć dawka. To mamy wtedy ustawiony początek wtrysku dobrze, tak jak powinno być. I można sobie jeszcze dostroić, że tak powiem, na słuch. Można sobie tutaj gdzieś taki punkt nabić, nie? Żeby było wiadomo gdzieś w tym miejscu tutaj. Często tam nieraz widzę jakieś takie przecinakiem walnięte, żeby wiedzieć mniej więcej, gdzie jest ten ustawiony już taki ten książkowy początek wtrysku. A my sobie możemy jeszcze wziąć, popuścić te śruby 3 i sobie jeszcze jak silnik pracuje i sobie ruszyć pompą w tą czy w tą i zobaczyć, jak się silnik zachowuje. Bo czasami też trzeba, wiecie, no doregulować sobie po prostu na słuch, no. Nie zawsze to tak jest, że one chcą pracować nam dobrze na tym początku wtrysku takim jak fabryka podaje. To nie jest takie ogólne, nie? No wiadomo, że większość tak powinno być, ale no i trzeba sobie tutaj dostroić, nie? Jeszcze, jak ktoś chce, nie? Jak wszystko gra, no to co? Zawory jak ustawiamy, no to tutaj w przypadku zaworów w tym silniku to bardzo prosto jest. Dla mniej wtajemniczonych odkręcamy rurki od wysokiego ciśnienia od wtrysków, dajemy pełną dawkę, gaz ręczny, no i kręcimy tutaj przez okienko. I tu, gdzie nam się pojawi dawka, co nie, trzeba wyczyścić, wydmuchać tutaj z kruczców ten olej napędowy. No i jak się pojawi dawka na przykład tu nam na drugim, no ustawiamy drugim, bo wtedy jest praca i wiemy, że te zawory są luźne. Ja ustawiam na mijanki, czyli jak mam na pierwszym mijankę, czyli zamyka się zawór ssący, otwiera się wydechowy, to wtedy ustawiamy czwarty cylinder. Jak mamy mijankę na trzecim na przykład, to ustawiamy drugi cylinder. Jak mamy mijankę na czwartym, ustawiamy pierwszy cylinder. Jak mamy mijankę na trzecim, to ustawiamy drugi cylinder, czy na drugim ustawiamy trzeci cylinder. Tak to wygląda, czyli jak zawór się tam wydechowy zaczyna chować i już się chowa, a otwiera się już ssący, to wtedy jest tak zwana mijanka, nie? Czyli Klawiatura, ten się zamyka, tamten się otwiera, nie? I wtedy mamy mijankę, otwieramy i wtedy nas ustawiamy tak, czyli pamiętać, mijanka na pierwszym, ustawiamy czwartym. Mijanka na drugim, ustawiamy trzeci. Mijanka na trzecim, ustawiamy drugi. Mijanka na czwartym, ustawiamy pierwszy. I to jest cała filozofia ustawienia zaworów. Luz zaworowy oczywiście nie muszę wszystkim tłumaczyć. 0,2 w przypadku ssącego, 0,3 w przypadku wydechowego. Tutaj instrukcja napraw, czy tam instrukcja ogólnie nam podaje od 0,18 do 0,22 i od 0,28 do 0,32 w przypadku wydechowego. Ale jest uśredniony 0,2, 0,3 po prostu i mniej więcej tak, ja ustawiam tak, żeby szczelinomierz luźno wchodził, wychodził, tak, no też nie za luźno, tak, ale tak, żeby go można było swobodnie wyjąć i włożyć, nie? No, luzy mamy ustawione. I to jest cała filozofia. No, nie będę pokazywał całej procedury tego ustawiania początku wtrysku, bo jest tam film z tego ustawiania, to jest wszystko to samo. Jedynie co wam to tylko tutaj przypomniałem, jak to się robi poprawnie.